Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Jesteśmy dzisiaj na pierwszych motocyklowych targach, które odbywają się w Kielcach. Moto Expo Kielce dwa tysiące piętnaście. Jako pierwsze stoisko, które redakcyjnie odwiedzamy, to stoisko Rometa, które jest połączone razem ze znanym już Hyosungiem, Keewayem oraz pewną nową marką, o której dzisiaj co nieco, tylko co nieco opowie Agnieszka Starzyk, czyli dyrektor Romet Motors.
Marka R M T. Dzisiaj na targach w Kielcach odbywa się przedpremiera tej marki. Nie jest to jeszcze premiera, oficjalna premiera, jednakże no, pokazujemy Państwu to, co marka R M T zamierza wprowadzić na rynek w najbliższym czasie. Jak również no, pokazujemy Państwu tutaj też współpracę co-brandingową z marką Daelim Korea, czyli jest to podstawa naszych działań, rozwoju marki. Wiadomo, że wprowadzenie marki jest to proces, wymaga czasu. Właśnie w tym momencie pracujemy nad produkcyjnym zleceniem modeli R M T w Korei. Czyli no, Korea, wysoka jakość, bardzo świetne rozwiązania techniczne, które znajdą się właśnie w naszych propozycjach modelowych na sezon dwa tysiące szesnasty.
No i też fabryka, którą chyba wielu Polaków zna, która mimo że nie była dostępna dotychczas oficjalnie, jest, że tak powiem, w sercach Polaków gdzieś tam głęboko zakorzeniona i też jakość o niej też jest powszechnie znana wielu osobom.
Dziękuję bardzo za odwiedzenie stoiska.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.